Co 5 lat organizowany jest sprawozdawczo-wyborczy zjazd Ochotniczych Straży Pożarnych. W Wiejskim Domu Kultury w Siedliskach obradowali delegaci z gminy Bobowa. Na sali zasiedli przedstawiciele parlamentu i Rady Powiatu, burmistrz Wacław Ligęza, przedstawiciele Państwowej Straży Pożarnej oraz reprezentanci Ochotniczych Straży z Bobowej, Stróżnej, Sędziszowej, Siedlisk, Wilczysk, Jankowej i Brzany. Po wprowadzeniu pocztu sztandarowego i odśpiewaniu hymnu minutą ciszy uczczono pamięć tragicznie zmarłego przed kilku dniami 22-letniego strażaka. Zjazd prowadził Tomasz Tarasek, prezes zarządu gminnego OSP w Bobowej.
Był rok pracowity, nie tylko ten ostatni, który był szczególnie uciążliwy dla naszej gminy. Wiemy, że odbudowujemy kilka domów, mieliśmy ogromne straty w infrastrukturze, ale przez całe 5 lat trwania kadencji pracowaliśmy bardzo wytrwale. To, co sobie jako prezes cenię najbardziej, to zgodę w zarządzie. To jest wspaniała sprawa, że po prostu na zarząd gminny, który staram się robić bardzo często, raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, chodzi się z przyjemnością. Wypracowany konsensus, wypracowane jakieś reguły, które wszyscy akceptują.
W gminie modernizacji poddano istniejące remizy.
Oddana remiza w Wilczyskach, w Siedliskach, plan na budowę remizy w Jankowej ocieplona, odnowiona remiza w Bobowej. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić.
Cały ciężar utrzymania Ochotniczych Straży Pożarnych spoczywa na samorządzie gminnym. Kilka lat temu przyjęty został program pomocowy.
Polega m.in. na modernizacji całego sprzętu, w tym samochodów. Sukcesywnie co roku kupowany jest jeden albo dwa nowe samochody. Nowe w sensie odmłodzenia, bo wiadomo, nie stać jest na zupełnie nowy. Poza tym wyposażenie w sprzęt do ratownictwa i medycznego, i ratownictwa, to jeżeli chodzi o ochronę przeciwpożarową. Następna bardzo ważna sprawa to odzież ochronna, zabezpieczenie, odpowiednie obuwie, hełmy, okulary. Duży nacisk kładziemy na bezpieczeństwo. Myślę, że nasze jednostki, nasi druhowie nie muszą się wstydzić, mogą spokojnie rywalizować z Państwową Strażą Pożarną pod względem wyposażenia, bo ważne jest, żeby wszyscy z akcji ratowniczej wrócili cali i zdrowi.
Gmina Bobowa jest jedną z niewielu gmin, w których strażacy OSP nie pobierają żadnego ekwiwalentu.
Trzeba im podziękować za ich bezinteresowną pomoc, za trud, za pracę, bo nie pobierają w naszej gminie Druhowie ani jednej złotówki. To może jest taki wyjątek, ale tak to rzeczywiście jest. Za to im dzisiaj serdecznie z tego miejsca dziękuję.
Po przeprowadzonych wyborach prezesem zarządu gminnego OSP w Bobowej na kolejną kadencję został Tomasz Tarasek. Wiceprezesi to Adam Szczepanek i Jan Zieleń, a komendantem gminnym Włodzimierz Mucha. Zarząd został również poszerzony o nowych członków. Zjazd przebiegał sprawnie, w dobrej i przyjaznej atmosferze, co jest dobrą prognozą na spokojne i rzeczowe działanie nowego zarządu przez kolejne 5 lat.